Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na poradnik praktyczny, który myślę, że może Wam się przydać. Jak na razie bardzo popularny jest poradnik odnośnie czyszczenia podkładki pod myszkę, który macie na playliście podkładki pod myszkę jako pierwszy film. Też Wam daję link w opis filmu, natomiast wielokrotnie prosiliście mnie także o kolejne poradniki. Tak więc dzisiaj podzielę się z Wami moimi sposobami na utrzymanie myszki w czystości i będą to tak myszki klasyczne, jak i myszki typu ultralight, czyli myszki z dużą ilością otworów w swoich obudowach. Tak więc bez przedłużania zapraszam Was na ten poradnik. Zaczynamy! No dobrze, rozpoczynamy poradnik. Dlaczego trzeba czyścić myszkę? Ponieważ tak jak każdy sprzęt komputerowy, który dotykamy, jak klawiatura, jak słuchawki, ta myszka i się kurzy, i się tłuści, ponieważ ludziom pocą się dłonie. Jednym bardziej, innym mniej. Mi akurat bardzo mało się pocą dłonie, ale jak komuś się bardzo mocno pocą, no to taka myszka bardzo szybko będzie zatłuszczona, no i ręka w nieprzyjemny sposób będzie się do niej kleić. Pokażę Wam dzisiaj, jak czyścić i takie klasyczne myszki, i myszki typu ultralight, czyli myszki z dziurami. Górną częścią zajmiemy się za chwilę, natomiast bardzo ważna rzecz taka jak ślizgacze. Ślizgacze zużywają się, więc jeśli macie myszkę bardzo długo, przydałoby się je zmienić. Na ogół w zestawach z myszką są takie ślizgacze, albo można dokupić po prostu ślizgacze sobie wyciąć. Jeśli nie czyścicie podkładki, to także podkładka staje się tłusta i ślizgacze mogą też poza zużywaniem się, ścieraniem łapać brud, przez co stają się mniej śliskie, myszka porusza się bardziej topornie. Jak czyścić podkładkę? Jest osobny poradnik, zobaczcie sobie, macie link w opisie filmu też. Z tym, że tutaj myślę też nad nagraniem unowocześnionej wersji tego poradnika, bo jest już mega stary. Co z tymi ślizgaczami? Warto je raz na jakiś czas przetrzeć. Nieważne jak one wyglądają, czy to są duże ślizgacze, czy małe, wszystkie będą łapać brud. Dlatego wystarczy wziąć na przykład zwykły płyn do szyb. Troszeczkę nanieść go tutaj bez przesady na chociażby wacik czy na ręcznik papierowy i delikatnie te ślizgacze wytrzeć, tak żeby zebrać z nich właśnie jakieś drobne zabrudzenia i przede wszystkim ten tłuszcz, który zbierany jest z podkładki, więc wycieramy do sucha. Ewentualnie możecie odczekać jeszcze parę minut, żeby to sobie tutaj wszystko bez problemu wyschło. Pamiętajcie, używamy tylko jakichś miękkich ściereczek, czy właśnie płatków kosmetycznych, czy ręcznika papierowego i środków w płynie. Niczego, co może Wam tutaj porysować te ślizgacze, bo to jest delikatny po prostu materiał. Trzeba to zrobić po prostu z głową. Jeśli zdarzało Wam się samodzielnie na przykład zmieniać pastę na procesorze i zamówiliście sobie alkohol izopropylowy, no to tym można też bezpiecznie czyścić takie rzeczy. Jest to nawet lepsze niż jakieś tam płyny do szyb z marketu. Tak więc ślizgacze wyczyszczone. Teraz główna powierzchnia myszki, która zbiera też ten nasz tłuszcz z ręki. I postępujemy podobnie. Bierzemy jakąś ściereczkę, troszeczkę jakiegoś płynu I co robimy? Czyścimy dokładnie cały ten plastik, całą tą powierzchnię, żeby nam się tutaj ładnie świeciło. Gdzie mamy przełączniki, nie przyciskamy za mocno oczywiście, żeby sobie czegoś na siłę nie wdusić, bo nie chcielibyśmy tego. Tak więc powiedzmy, że korpus myszki już lśni. Jest czyściutki. W tym momencie, jak ona sobie przeschnie, położycie rękę, no to będzie przyjemne uczucie czystości, to już jest coś. Rolka. Jeśli chodzi o rolkę i zobaczycie tutaj jakieś zabrudzenia, można sobie wziąć jakikolwiek zwykły pędzelek i po prostu to stąd wybrać, przekręcić tą rolkę. Możecie też na taki pędzelek nanieść odrobinkę płynu czyszczącego i to przyda się chociażby przy elementach gumowanych. Tutaj mamy takie małe dziureczki, gdzie też często brud się dostaje. No i jak to wyczyścić? Jeśli będziecie robić to papierem, to tylko zostawicie sobie tutaj jeszcze więcej paprochów, więc takim pędzelkiem zmoczonym, zobaczcie. To, że on jest pomoczony tym płynem, sprawia, że ten brud po prostu się przykleja do tych włosków pędzelka. Oczywiście po zabiegu pędzelek warto umyć, żeby przy następnej kuracji nie nanieść tutaj z powrotem tego brudu. I tak samo możemy sobie tutaj w tych przyciskach wyczyścić. Same przyciski też, jeśli są tłuste, to bierzemy sobie wacik czy ściereczkę i też ładnie przecieramy, żeby było elegancko. Tak więc mamy ładnie wyczyszczone gumowe gripy, gdzie ten brud lubi się zbierać. Jeśli macie plastikowe gripy, no to jest pół biedy, bo łatwiej się to czyści, natomiast w tej gumie lubią właśnie takie drobinki, kruszynki sobie utykać. Tak więc to tyle, jeśli chodzi o część zewnętrzną myszki. W tej chwili myszka już ma wyczyszczone ślizgacze, czyli po podkładce będzie poruszać się bardzo lekko, bez wysiłku. Nie będzie się nam dłoń też kleić. Przyciski są odtłuszczone, oczyszczone, powierzchnia jest wyczyszczona. Jakieś drobne paproszki właśnie pędzelkiem można sobie w ten sposób z myszki usunąć. Więc taką tradycyjną myszkę mamy wyczyszczoną. A co teraz z myszkami, jak to potocznie ludzie mówią, dziurawymi? No cóż, jeśli jesteście polskimi graczami, to macie prawdopodobnie jedną z tych myszek, albo myszkę Modecom Volcano Shinobi, która ma obudowę na stałe. Kolejna myszka, która ma obudowę na stałe, to jest Genesis Krypton 550, która tutaj różni się chociażby od tej, że jest profilowana, więc te myszki też bywają bardzo różne. Jeszcze inny kształt ma myszka SPC Gear Lix Plus, która znowu ma zupełnie inny kształt klawiszy i trochę inną bryłę. To jest myszka Forzi, ta marka raczej w Polsce tutaj za bardzo się nie zadomowiła, ale mamy jeszcze jeden rodzaj myszek, gdzie to czyszczenie jest ułatwione. W tej chwili są to dwaj producenci, czyli Genesis Xenon 800 i Sharkoon Light 2200. Te myszki o tyle mają przewagę nad tymi pozostałymi, są też trochę droższe, ale mają dużo lepsze sensory, że mamy tutaj zdejmowaną klapkę.
Można też założyć sobie klapkę pełną, jeśli chcecie, więc przy okazji zachęcam Was do obejrzenia recenzji tych myszek. Linki Wam też wrzucę do opisu filmu. A jak już robię jeden materiał, to zareklamuję sobie inne moje filmy, żeby była większa oglądalność na kanale. Też mam fajne porównanie tych myszek kilku modeli, więc sobie zobaczycie. No jeśli mamy zdejmowaną klapkę, mamy ułatwione zadanie, ponieważ możemy sobie tutaj przeczyścić. Jest po prostu łatwiejszy dostęp. Jeśli mamy myszkę bez zdejmowanej klapki, zauważymy, że jest tam już mnóstwo brudu, kurzu i tak dalej. Z zewnątrz załatwimy sprawę pędzelkiem. Tak samo sobie tutaj ją umyjemy ściereczką, ślizgacze wiecie jak robić. Natomiast co z tymi wnękami, jeśli coś tam się dostanie? Najlepiej kupić sobie sprężone powietrze, zawsze się przyda. No i do takich zabiegów, gdzie używacie już jakichś płynów, no to lepiej sobie myszkę wyłączyć. Raczej nic się nie stanie, ale zasady bezpieczeństwa najważniejsze. Bardzo ładnie sobie jesteśmy w stanie wyczyścić takie zakamarki. Także tutaj w tych przestrzeniach pomiędzy przyciskami głównymi możemy sobie przedmuchać. Jeśli nam tam jakiś okruszek na przykład utknął i źle się nam klika przez to, no to oczywiście też można to zrobić. Tak więc myszkę można bardzo ładnie oczyścić we wnętrzu w ten sposób. Taką myszkę będzie jeszcze prościej wyczyścić, ponieważ możecie wszędzie tutaj śmiało tym powietrzem sprężonym zaatakować. Ale gdybyście akurat nie mieli sprężonego powietrza w domu, to co można zrobić? Wziąć jakąś słomkę, im cieńsza, tym lepsza, ponieważ będzie większa siła i po prostu przyłożyć usta, przyłożyć sobie słomeczkę tutaj i sobie z całej siły dmuchać w takie miejsca. Nie będzie to oczywiście taka siła jak przy sprężonym powietrzu, ale może wystarczyć, żeby takim domowym, prostym sposobem oczyścić sobie te zakamarki. No i wtedy taką myszkę typu ultralight też będziecie mieli czyściutką. Tych samych zasad można użyć do klawiatury, natomiast jak ja osobiście czyszczę klawiatury, to Wam pokażę w osobnym poradniku. No dobrze, pamiętajcie, że ceny prezentowanych przykładowych produktów macie w linkach w opisie filmu. Jeśli któraś z tych myszek by Wam po prostu wpadła w oko, chcecie sprawdzić cenę, to nie ma problemu. W opisie filmu znajdziecie także linki do innych moich poradników. Natomiast mam nadzieję, że ten dzisiejszy film dobrze Wam się oglądało i że Wam się przyda. Jeśli doceniacie moją pracę, możecie wspomóc kanał w trzech prostych krokach, zostawiając łapkę w górę, subskrybując mój kanał i oglądając po prostu kolejne moje filmy. Dziękuję Wam z góry, pozdrawiam Was, cześć!